Produkcję wiadomości dla osób niesłyszących wspiera miasto Racibórz. Dzień dobry, mamy piątek, dwudziesty dzień lutego. Joanna Jędraszczyk-Kałwak, witam i zapraszam na wiadomości dla osób niesłyszących. Miejskie Centrum Profilaktyki Drogowskaz zmieniło lokalizację. Od teraz osoby potrzebujące wsparcia w temacie przemocy czy uzależnień będą mogły otrzymać pomoc w komfortowych warunkach przy ulicy Kościuszki. Drogowskaz to miejsce, które istnieje w Raciborzu od prawie dwudziestu lat. Od teraz wszystkie działania z zakresu profilaktyki uzależnień, wsparcia rodziny oraz specjalistyczne dyżury będą realizowane w nowym punkcie na mapie miasta. Oficjalnym adresem placówki jest obecnie ulica Tadeusza Kościuszki cztery C przez dwa.
Miło mi jest powitać Państwa w nowej siedzibie Miejskiego Centrum Profilaktyki Drogowskaz oraz Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Pozyskanie lokalu i urządzenie go pod potrzeby miejsca dla osób, które wymagają szczególnego wsparcia, jest dla nas bardzo ważne i tym bardziej się cieszę, że stało się to w dwudziestą rocznicę istnienia naszego Centrum Profilaktyki Drogowskaz, jak również po wielu latach, które spędziliśmy w innym miejscu. Także obecna lokalizacja spełnia jak najbardziej standardy dwudziestego pierwszego wieku i cieszymy się, że możemy takie miejsce zaoferować lokalnej społeczności.
Przez wiele lat Gminne Centrum Profilaktyki Drogowskaz funkcjonowało tak naprawdę w urągających warunkach przy ulicy Lądzina. Postanowiliśmy na początku tej kadencji, że ten temat podejmiemy i znajdziemy nowe miejsce, właśnie tak, żeby tutaj w takich dobrych warunkach można było przyjmować ludzi, którzy borykają się na co dzień z poważnymi problemami.
Ostatecznie udało się znaleźć lokal przy ulicy Kościuszki, który zaadaptowano na potrzeby drogowskazu. Jego powierzchnia to około pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
Posiadamy trzy pokoje, ponieważ mamy e, trzech pracowników, którzy w jednym czasie udzielają porad i konsultacji, a w jeden dzień w tygodniu e, ma tutaj dyżur Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i wtedy również pracujemy w trzy osoby w większym składzie, ale czasem zdarza się również tak, że pracujemy pojedynczo.
W Miejskim Centrum Profilaktyki pracują terapeuci do spraw przemocy oraz terapeuta do spraw alkoholowych i terapeuta do spraw narkotykowych. A w kontaktach z instytucjami czy sądem pomaga specjalista do spraw prawnych. Rocznie w tym miejscu udziela się ponad tysiąca porad.
To miejsce jest ważne dla wszystkich tych, którzy mają problemy, czy to z przemocą w rodzinie, czy to z różnymi używkami, ze środkami psychoaktywnymi, z alkoholem.
W związku z tym, że bardzo wzrosła świadomość społeczna, jeżeli chodzi o problemy związane z przemocą domową, jak również z tym, że ludzie nie wstydzą się już przechodzić do takich miejsc, to cały czas obserwujemy tendencję wzrostową, że wzrasta nam ilość osób, które zwracają się do nas o pomoc. Wzrasta również Ilość wniosków, które kierowane są do Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, ponieważ od dwóch lat zmieniła się procedura niebieskie karty i to także jakby generuje ilość spraw kierowanych do komisji.
Mimo zmiany adresu, oferta pomocowa Drogowskazu pozostaje równie szeroka jak dotychczas. Mieszkańcy Raciborza mogą nadal korzystać z bezpłatnej pomocy w zakresie konsultacji z terapeutami czy programów profilaktycznych. Centrum jest czynne od poniedziałku do piątku w wyznaczonych godzinach, a szczegóły znajdą Państwo na stronie internetowej Urzędu Miasta w zakładce Zdrowie. Nowy rok na lokalnym rynku pracy rozpoczął się od niewielkiego wzrostu poziomu bezrobocia. O danych statystycznych i możliwościach wsparcia opowiedział nam Mirosław Ruszkiewicz. Stopa bezrobocia w powiecie raciborskim utrzymuje się na stosunkowo niskim poziomie, wynoszącym obecnie cztery i dwie dziesiąte procent. Choć początek roku przyniósł wzrost liczby zarejestrowanych osób, wskaźnik ten wciąż plasuje nasz region poniżej średniej krajowej.
W stosunku do ubiegłego roku mamy o pięćset osób zarejestrowanych więcej, ale też pamiętamy, jak wyglądał ubiegły rok, jakie firmy zwalniały, więc ta sytuacja no, wynika z tego, ale myślę, że to się powolutku stabilizuje i te osoby, które straciły pracę, już odzyskują miejsce na rynku pracy.
Obecnie w Powiatowym Urzędzie Pracy zarejestrowanych jest blisko dwa tysiące osób, a zadaniem urzędu jest skojarzenie pracodawców i bezrobotnych.
W tej chwili dosyć niska też ilość zgłaszanych ofert pracy przez pracodawców, ale to jest zupełnie normalne na początku roku. Więc myślę, że właśnie na wiosnę, kiedy jest takie ożywienie gospodarcze, kiedy ruszają różnego rodzaju prace, prace sezonowe, będziemy się starać jak najwięcej tych ofert zgłaszać. Tak, w tej chwili <clears throat> Rafamet kilkanaście ofert pracy też zgłosił, więc jest taki nabór. Mamy też oferty pracy chociażby z tej branży budowlanej, sprzedawcy, magazynierzy, kierowcy, no ta cała paleta usługowa, więc no staramy się, żeby jak najwięcej tej ofert pracy trafiło na naszą stronę, ale ona też czerpie informacje z, z krajowego systemu ofert pracy, więc tam można nie tylko w Raciborzu, ale poza Raciborzem też znaleźć sobie pracę.
Ci, którzy jednak wolą skupić się na własnym biznesie, także otrzymają pomoc w Urzędzie Pracy. Lada dzień ruszy nabór wniosków na dofinansowanie podjęcia działalności gospodarczej. Powiatowa jednostka oferuje także inne formy wsparcia.
Zwykle mm, uruchamiamy około osiemdziesiąt do stu dotacji rocznie rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej. Wspieramy również naszych przedsiębiorców, którzy chcą dofinansować, znaczy my dofinansowujemy, a oni tworzą miejsce pracy. Uruchamiamy staże, uruchamiamy różnego rodzaju bony. Także ten cały proces właśnie Chcemy uruchomić do końca pierwszego kwartału, tak żeby wiele osób już na wiosnę trafiła do pracodawców. Czekamy też na Krajowy Fundusz Szkoleniowy. W tym roku mamy milion złotych przeznaczony na to i chcielibyśmy, jak tylko się pokaże na stronie internetowej ministerstwa, ponieważ w związku z nowymi przepisami tylko będzie można w sposób elektroniczny składać, więc jak już ministerstwo to zrobi, to my będziemy ogłaszać i wielu pracodawców będzie mogło skorzystać ze szkolenia właśnie samych pracodawców, ale, ale przede wszystkim też i, i swoich pracowników.
Aby być na bieżąco, zachęcamy do śledzenia strony internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Raciborzu. Aktywne ferie w powiecie nabierają tempa. Powiatowe Centrum Sportu stało się bazą dla dzieci i młodzieży, które zamiast przed ekranem komputera wolą spędzać wolny czas na sportowo. Powiatowe Centrum Sportu tętni życiem, stając się w te ferie głównym punktem na mapie młodych ludzi kochających sport. Zróżnicowana oferta przyciąga dzieci i młodzież, którzy decydują się zamienić domowy odpoczynek na intensywny ruch i rozwijanie nowych umiejętności.
Dzisiaj poniedziałek zaczęliśmy i od zajęć samoobrony, od właśnie ścianki wspinaczkowej. Tutaj nasz trener Michał prowadzi regularnie swoją grupę, ale rankiem otworzyliśmy zajęcia dla wszystkich, więc oprócz dzieci z sekcji, które również dzisiaj dołączyły, można przyjść z ulicy. Trzeba się wcześniej zapisać, ale można przyjść, można spróbować swoich sił, więc no tutaj jak widać jest troszeczkę osób. Bardzo dużą popularnością cieszą się te zajęcia, z czego my też się cieszymy, że jednak jest gwarno, jest głośno, tak powinno być ferie.
Prawdziwym hitem tegorocznej zimy okazała się ścianka wspinaczkowa, do której ustawiają się kolejki chętnych. To właśnie tu, pod okiem instruktora, uczestnicy ferii w powiecie mogą spróbować swoich sił w pokonywaniu pionowych tras.
Ogólnie mamy grupę dwudziestoosobową dzieciaków. Asekurujemy się na wędkę lub na automacie. No, przekazujemy też informacje, jak poprawnie się zapiąć, jak poprawnie sprawdzić, czy automat działa poprawnie, tak, czy nie ma jakiejś tam wady. Oprócz tego jest tu też grupa dzieciaków, która trenuje w sekcji, która powstała w październiku, reanimowana, tak, jak i cała ścianka została. Także działamy, zaczęliśmy też na zawody jeździć, tak. Grupa jest liczna i myślę, że będziemy ten sport w Raciborzu rozwijać.
Dzięki obecności eksperta zajęcia są nie tylko emocjonujące, ale przede wszystkim w pełni bezpieczne, pozwalając młodym wspinaczom na przełamywanie własnych barier i naukę techniki w kontrolowanych warunkach.
Kwestia podejścia i nastawienia dzieciaków też do tego. E, E, Żeby się nie bać, tak? Żeby sobie dać granice e, swoje, tak? E, czyli nie patrzeć się na inne dzieciaki, tylko sobie wchodzić jako e, swoją jakąś tam granicę wyznaczyć, którą będą pokonywać, tak? Za każdym wejściem, żeby był, nie wiem, te dwadzieścia centymetrów wyżej, wyżej. A to skutkuje i gdzieś jest coraz więcej, e, się, wyżej się wchodzi, ale też z automatu e, ten dzieciak zaczyna się przyzwyczajać, tak? Do, do tej liny, do tej taśmy, do automatu. No i to spinanie gdzieś go tam później zaczyna coraz bardziej wciągać, nie? Jak widzi, jak są efekty takie, które gdzieś tam e, satysfakcjonują tego dzieciaka, no to widać, że on chce, nie? I, no i teoretycznie mamy zawsze pełne obłożenie na feriach. E, no i na zakończenie ferii mamy zawody, e, drugą edycję Lotse Cup. W tamtym roku była pierwsza edycja. Było pięćdziesiąt dzieciaków brało udział w całej edycji, także myślę, że to, to też sukces w Raciborzu, bo, bo nie było takich zawodów, gdzie można by było taką grupę dzieciaków tutaj spotkać na zajęciach, nie? I zawodach.
Ale ferie w P C S to nie tylko ścianka. Załoga Centrum Sportu przygotowała wiele atrakcji, które czekają na uczniów przez najbliższe dwa tygodnie.
Na pewno będziemy mieć zajęcia tenisa stołowego z trenerem, także zapraszamy i w środy, i w czwartki. E, także to jest punkt pierwszy. Później będziemy mieć jogę w hamakach. W każdy wtorek i czwartek feryjny będziemy mieć, e, będziemy mieć zajęcia. Zajęcia są z rana od dziesiątej do jedenastej trzydzieści, również na zapisy, bo jednak ograniczona jest ilość hamaków. Także serdecznie zapraszamy. E, Myślę, że to są takie główne, e, główne jakieś aktywności. Będziemy mieć też zajęcia taneczno-akrobatyczne z elementami akrobatyki. Będzie je prowadzić nasza instruktorka pani Paulina Ostrowska, również dwa razy w tygodniu, jeszcze w tym tygodniu, więc się bardzo cieszymy, że tak różne spektrum jest tych zajęć i każdy może znaleźć coś dla siebie.
Ponadto w ramach ferii organizowane są też wydarzenia na terenie każdej z gmin powiatu. Szczegółowy harmonogram zajęć dostępny jest na stronach internetowych Powiatowego Centrum Sportu. W dzisiejszym programie to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.